Witajcie w świecie smaku Andów. Pokażemy Wam dziś, jak przygotować prosty i smaczny koktajl Różowa Przyjemność. Naszą bazą będzie pulpa z owoców guawy. Guawa jest bardzo aromatyczna i delikatna w smaku, bogata w witaminy A, B i C. Posiada również dodatkowe właściwości, ponieważ obniża poziom złego cholesterolu we krwi. Pulpa to zmiksowany miąższ owoców, który nie jest rozcieńczany ani poddany procesowi fermentacji. Powstaje poprzez rozpad jadalnych części owoców i nie zawiera cukrów ani żadnych konserwantów. Dzięki temu możemy poczuć prawdziwy smak tego owocu. Do przygotowania naszego napoju będziemy potrzebować trzy truskawki lub sześć malin, w zależności od naszego gustu, sto mililitrów soku jabłkowego, odrobina cukru, lód oraz oczywiście sto mililitrów naszej pulpy. Wszystkie przygotowane składniki wrzucamy do blendera. Będziemy je miksować przez trzydzieści sekund. Lód pokruszony możemy nabyć w całości i pokruszyć go u siebie w domu. Szczelnie zamykamy. Możemy udekorować malinami. I nasza różowa przyjemność jest gotowa. Smacznego!